Dzień dobry, witam wszystkich, witam Was kanał Miry i jego ego. Słuchajcie, na dzień dobry Wam powiem, że jestem troszkę chory i dość mocno niewyspany przez to, więc dzisiaj no, na filmiku mogę, nie wiem, nieco zamulać, ale chciałem pokazać zestawy, które się pojawią u nas w sklepie i które no, tutaj są przede mną. Jest bardzo różnorodnie. Dawno nie było aż tak, aż tak różnorodnie, bo w zasadzie no, z każdej serii po troszku coś tam, coś tam jest. I są techniki. W końcu wrzucimy jakieś techniki, bo ostatnio się sprzedały i teraz w końcu będą. I myślę, że przy najbliższych dostawach do sklepu też się będą w miarę regularnie pojawiać te techniki, ponieważ jeszcze kilkadziesiąt pudełek no, mamy do przerobienia. Także coś tam jeszcze będzie i nawet dwa takie bardzo duże zestawy będą. Ale to spokojnie. Dobrze, słuchajcie, zacznijmy od samego początku, od najmniejszych zestawów, potem przejdziemy do największego zestawu, który, który tutaj mam, a następnie do tych, do tych techników. Są ile? Trzy zestawy z techników obecnie, będzie, będzie potem więcej. Dobra, słuchajcie, zacznijmy od serii, którą mam przed sobą najbliżej. Jest to seria Western, dość dobrze znany zestaw z szeryfem i z koniem. Także tutaj, znaczy z szeryfem, z koniem i z bandytą. No tak jak mówię, zamulenie jest dzisiaj dość duże. E, także mamy tutaj szeryfa na koniu. Koń jest troszkę pogryziony, także jakby ktoś szukał nieskazitelnego konia, to akurat nie tym razem. No, ma tutaj troszkę pogryzioną głowę. Jeśli chodzi o bandytę, tutaj nie ma żadnego problemu. Jest też do tego ten grillik, który tutaj był i, i krzaczek. Także wszystko, co w tym zestawie jest, łącznie z instrukcją niezbędną do zbudowania tak prostego oczywiście zestawu. Jeśli chodzi o serię Western, to wraca też jeden zestawik, którego dość dawno nie było, a który się cieszył zawsze takim zainteresowaniem. To jest pan szef Indian na, ko na koniu ze wszystkimi akcesoriami, które są potrzebne. Czyli mamy tutaj siekierkę z piórkami, mamy tutaj czarną włócznię z piórkami, mamy też e, tego węża czarnego i do tego mamy wolno stojący krzaczek. Tutaj z tego, co widzę, to w tym krzaczku brakuje kilku listków, ale poza tym trzyma kształt i wygląda do, dosyć dobrze. No poza tym, umówmy się, nie jest to kluczowy element akurat w tym, w tym zestawie, bardziej taki nawet przeszkadzacz, bym powiedział. <clears throat> Jeśli chodzi o serię Western, to na razie tyle. Pamiętajcie, że u nas w sklepie jest też do zdobycia stojące za mną Lego Redo w pudełku i z tego, co tam widzę w, w oddali, to jeszcze jest kopalnia. Także no wciąż, wciąż czeka na swojego, na swojego nowego właściciela. I teraz tak, co my tu mamy? Kolejny zestaw to jest nam dość dobrze nam znany duszek. Także mamy tutaj rycerza z duszkiem, z tą całą warownią, która tu jest. I w zasadzie wszystko w tym zestawie jest w porządku. Delikatnie duszek jest tam w środku, w sensie główkę ma dość pogryzioną. I ten torsik też jest taki, no troszkę przybrudzony, ale poza tym no, nie widać tego, więc, więc jest to ok. Jeśli chodzi o rycerza, wszystko jest tutaj w porządku.
Bronie są, zaczepy w siodle są, tarcza jest, wszystko jest. No i do tego zestawu jest też instrukcja. Jest też instrukcja, która jest w agonalnym stanie. Ostatnio gdzieś to się pojawiało w którymś filmiku, to słyszałem. E, określenie agonalnym, to ta instrukcja jest w stanie zdecydowanie agonalnym, jest tutaj porwana, poklejona taśmą i no i wszystko tutaj, yy, <laughs> i wszystko tutaj jest. Także poza tym, że yy, poza tym, że jest poklejona niemiłosiernie, to da się przynajmniej ten zestaw zbudować. No, należy to raczej traktować jako taki bonus do całości niż, niż jako główną wartość zestawu. Yy, powraca też Książę Nietoperz, który bardzo szybko zszedł po ostatniej wrzutce. No i się okazało, że mamy drugiego, o, który ma źle przyklejone skrzydło. Znaczy nie przyklejone, tylko przyczepione. No więc tutaj mamy kolejnego, kolejnego smoka z panem Batlordem, z ładną pelerynką, z mieczem, który no też jest całkiem ładny. W zasadzie tutaj ma jeden mały odprysk i to wszystko, bo reszta jest, reszta jest ok. Także zestaw do dorwania. No tym razem bez instrukcji. Serii Castle chyba już wyczerpaliśmy wszystko, więc można przejść do serii Piratów. Z serii Piratów tym razem jeden zestawik spod serii Islanders i jest to Tron Króla Kahuki. Tron Króla Kahuki, w którym jest pan Kahuka, jego posąg, dwoje Islandersów, do tego jest krokodyl i do tego jest jeszcze łódka z żaglem. Także trochę w tym zestawie się dzieje, jak na jego, no jak na to, że jest dość mały. O, spadła mi, spadła mi flaga, może muszę znaleźć jakiś taki lepszy ten do przyczepienia. Jeśli chodzi o żagiel, nic nie jest porwane, wszystko jest, wszystko jest tutaj dobrze. Mamy dwójkę piratów, mamy sporo broni. Także taki oto zestaw, no niniejszym jest u nas do dorwania. Też po jakimś czasie powrót, bo dawno go nie było, a pamiętam, że jak ostatnio był, to też szybko zszedł. Z piratów tylko jeden zestaw tym razem. No i możemy przejść do serii... Serię Town sobie zostawimy na koniec, bo ten duży zestaw, który mam, też jest z serii Town. No to pokażemy sobie serię, których chyba jeszcze nie było u nas w sklepie. To znaczy, na, miałem w życiu jeden zestaw z serii Arctic, taki malutki skuterek yy, pomarańczowy i teraz w końcu mi się dorwał kolejny zestaw serii Ar- Arctic, który jest bardzo fajny, jeśli chodzi o zawartość. Ponieważ jest to taki skuter, yy, skuter śnieżny, który tutaj ma narty, do tego jest przyczepka, w której no, no nic nie ma, no są narty po prostu i na tej przyczepce jest taki ten dzynks. Do tego mamy flagę, z, ona jest z naklejkami, tak, trochę krzywo przyklejonymi z jednej strony, ale wciąż z naklejkami i przede wszystkim z fajną figurką. Jest tutaj fajna figurka niedźwiedzia. Jest jedna z pierwszych takich odlewów dużych zwierząt, w zasadzie w tych czasach, a to jest dwa tysiące, dwa tysiące jeden mniej więcej seria, chyba dwa tysiące, bo jeszcze ją kojarzę z dzieciństwa.
no to pojawiły się serie, pojawiły się właśnie takie duże zwierzęta, czyli tutaj niedźwiedzie. Wtedy jeszcze wchodziła seria z dinozaurami, w tym w Adventurers, więc to były takie pierwsze serie, w których było troszkę więcej zwierzątek. No jeśli chodzi o zwierzątka, to jest też tutaj dziwny, przezroczysty neonowy skorpion. Także nie wiem, co on tutaj miał znaczyć, ale na tej śnieżnej, albo w tej śnieżnej kuli jest skorpion. No i do tego mamy taką no, też ciekawą figurkę pana, yy, pana arktycznego tutaj gościa z dość dużym i szczegółowym plecakiem. To też jest taka, to też jest klocek, który chyba się dopiero w tej serii pojawił, bo ja go wcześniej nie kojarzę w, w niczym, to też mnie to troszkę zaskoczyło. No i do tego jest jeszcze instrukcja. Także w końcu mamy przed, pierwszego przedstawiciela serii Arctic. Nie wiem, może kiedyś będą, może kiedyś będą kolejne. I jeszcze jedna taka seria, która troszkę może przypominać serię Adventurers, natomiast jest to seria LEGO Studios. Jest to taka seria właśnie z dwa tysiące pierwszego roku, w którym, która miała zestawy, które, z których można było robić scenki. I do tego był jeszcze taki aparat, jakaś aplikacja na komputer, no takie wczesne, wczesne animacje poklatkowe. Jak ktoś coś więcej wie o tej serii, to też może napisać w komentarzu, bo no to już był czas, kiedy ja się nie bawiłem klockami. Albo nie wiem, przeszedłem chyba wtedy na jakieś techniksy, na, na slicery, no to już było takie bardziej coś. Raczej już nie kupowałem tych małych zestawów z dawnych czasów. Co tutaj mamy? Mamy pana reżysera i mamy pana Johnny'ego Thundera, więc jest to troszkę zestaw pochodzący z, tak jakby z serii Adventurers, takiej kontynuacji, bo jest tu też diament, czaszka, skorpion, także trochę się dzieje. I tutaj jak się, tylko nie chcę tego robić, żeby tego nie rozwalić za, za bardzo. Tutaj jak się wysunie taką, e, taką zapadnię, a może, może pokażę jednak, jak się wysunie zapadnie, to spadają, to spadają klocki. Oczywiście je podniosę i będą dołączone do, do zestawu, bo mi tutaj spadły. Więc one są tutaj takie luźne, no i to jest taka seria, że nie tam odsuwamy i coś spada. I do tego też jest, yy, też jest taka mała, fajna kamera. I oczywiście do tego zestawu mamy też instrukcję. I w tej instrukcji no, możemy zobaczyć, co zrobić z zestawem, żeby tutaj się ruszało. A tutaj z tyłu mamy inne zestawy i właśnie jest też ten taki aparacik, czy to kamerka, które gdzieś tam w zamierzchłych czasach kojarzę z dzieciństwa, ale na pewno nie miałem żadnych zestawów z tej serii i jest to pierwszy zestaw z tej serii w sklepie. No to w takim razie przejdźmy do serii Space, zanim, zanim jeszcze wejdziemy w te towny. Z serii Space mamy taki zestaw z Exploriensów, taki dość rzadki zestaw, w szczególności ze względu na jego jeden element, bo ten jeden element stanowi siedemdziesiąt procent wartości tego zestawu i jest to, co ciekawe, ta bardzo niepozorna biała rureczka. Ta biała rureczka była w tym zestawie, chyba się pojawiła jeszcze w tym dużym zestawie, ale nie, pamię- nie, nie dam sobie nic uciąć, że, że ona była w tym dużym zestawie z Exploriensów.
w tym takim statku. A następnie pojawiła się w czterech egzemplarzach w jednym z pierwszych modularów. Nie wiem, czy to był pierwszy modular, czy któryś z pierwszych, ale te rureczki stanowiły zawartość balkonu. One tworzyły balkon i tam były cztery. Być może z tego powodu ta, ta rureczka jest taka cholernie droga, bo tak od, jeśli się ją dorwie za pięć dych, to jest okazja. Jak się ją dorwie za trzy dychy, to jest super okazja, tylko czasami ona jest w stanie bardzo złym. No ale normalnie w sklepach ona występuje za sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, taka jedna mała, niepozorna rureczka. Co poza tym tutaj mamy? Mamy magnesik, mamy klocek z tym mózgiem, który jest, znaczy z tą naklejką z tym mózgiem, który jest magnetyczny. No i mamy tutaj taki wysięgnik. Gdybyście chcieli dostać ten zestaw jednak w stanie, znaczy nie wiem czy ładniejszym, ale w każdym razie w stanie z pudełkiem, to jest on do dorwania wciąż w naszym, w naszym sklepie, tak jak i inne jeszcze kilka zestawów z serii Exploriens. A tutaj jest wersja budżetowa, bardziej bez pudełka. Kolejny mikrozestawik z tamtych czasów to jest taki pick-up pocztowy, który oczywiście musi mieć luźne elementy, bo to już póź, późne, późna seria Town. Więc jest tu dosłownie kilka klocków. Jeśli chodzi o instrukcję, to zawiera ona całe trzy etapy. Czyli po prostu weź klocki, złóż klocki i dołóż klocków i będzie wszystko. Także ekstremalnie prosta, to jest dosłownie taka, nie wiem, dla trzylatka instrukcja. Że chyba, ja nie wiem, czy trzylatki kumają takie rzeczy. E, tutaj mamy co? Mamy wózek na, y, wózek na listy, mamy tą skrzynkę luźną pocztową, w której są, który jest taki wielki kloc, y, który nie wiem, chyba jest jakimś, jakąś paczką czy jakimś ekranem, ciężko jest stwierdzić, co to, co to tak naprawdę jest. No i wreszcie mamy też ludzika i wszystko. Także taki budżetowy zestawik z instrukcją. Kolejny budżetowy zestawik to jest kopareczka, czyli chyba mój pierwszy zestaw, tak jak już wielokrotnie mówiłem. Ostatnio się sprzedała i to poszła w, no, naprawdę w dobre ręce, także być może będziecie mieli okazję zobaczyć coś związanego z tym zestawem gdzieś tam jeszcze w internecie. W każdym razie no, mamy tutaj tą, tą piękną małą kopareczkę razem z instrukcją. I z serii Town mamy jeszcze... A, już przeszedłem do serii Town, jeszcze nie skończyłem Space'ów, no ale dobra, poradzimy sobie z tym. I mamy jeszcze taką łódeczkę, to jest ta czarna, to jest ta czarna motorówka z tą czarną szybą. Też taki fajny mały, fajny mały zestawik, jak ktoś szuka na przykład jakiegoś małego prezentu, czy chce sobie coś sprawić, no to jest tu troszkę budowania w środku, jest tu troszkę klocków. No i tak jak mówiłem, przeszedłem sobie do Townów, a nie skończyłem Space'ów, no to jeszcze skończę Space'y, zanim pokażę ten największy zestaw. Mamy tutaj powrót tej dwusetki, tej zestawu, który się nazywa tam Star, coś tam dwieście. dwieście z powodu tego nadruku na, na tej dużej szybie. No i jest to taki duży zestaw serii Futuron, dosyć biały, przy czym jak go budowałem, no to znalazły się tam jakieś elementy, czy to nieco, nieco pogryzione, czy to nieco wyszarzone, nie wyszarzone, tylko wy, wysłonecznione, wypomarańczowione.
Wyżółkłe, pożółkłe, o Jezu, to jest to słowo, którego mi brakowało. On ma tutaj odczepiane elementy, wypomarańczowione. On ma tutaj takie odczepiane te jakby sondy, więc to się trzyma tutaj na, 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 na mechanizmie. No i wreszcie ma tutaj otwieraną szybę i jeszcze jest taki mały pojeździk tutaj, tutaj ukryty. Ma dwie figurki futuronów. Tutaj tak pokażę do kamery, żeby było widać. Ma dwie figurki żółtych futuronów. Także znowu powiew takich starych space'ów, rocznik osiemdziesiąty siódmy, seria Futuron. No i teraz jestem w końcu w stanie pokazać ten największy zestaw, przy czym potrzebuję sobie najpierw zrobić na niego miejsce, bo on jest bardzo duży gabarytowo. Jest tutaj naprawdę dość dużo składania w tym zestawie. No ale spróbujmy go tutaj umieścić. Też go będę pokazywał we fragmentach, ponieważ jest to taki port wodno-lotniczy. Tutaj widzę, że coś mi się nie, nie doskładało. Jest to wielki port wodno-lotniczy, jest tutaj dużo elementów z serii Oktan i zaraz jeszcze będę pokazywał łódki i samoloty, które są dołączone do tego zestawu. Tu jest, ajajaj, tu jest wrzucona jedna z nich. W każdym razie cały port wygląda tak. Tutaj są te dwie płyty takie, no typowe, typowe do zestawów portowych. Do tego jest tutaj dużo płytek szarych. Tutaj jest jakaś, jakaś knajpa, jest tutaj nawet oznaczona jako klub. Więc jest to jakiś klub portowy, przy którym jest kelner. Tutaj widać jakieś, jakieś szklaneczki, jakiś nalewak do napojów. No i wreszcie tutaj jest, tutaj mamy też warsztat. Jeśli chodzi o ten zestaw, to nie mam dwóch naklejek do tego zestawu, ale poza tym reszta jest, czyli no zaraz, zaraz przejdę do naklejek. Tutaj mamy te oktany, tutaj mi coś spadło. Tutaj nie mam tego oktana. Co ciekawe, on, on powinien być, natomiast na Bricklinku go nie ma. Więc też jak już składałem, no to patrzę, o, chyba jednak go nie mam oznaczonego jako z naklejką, no więc trudno. Mamy wreszcie palmę z papugą, mamy tutaj taki dźwig na linkach, na którym można sobie podnosić, podnosić rzeczy, więc też taki dźwig znany bardziej z serii, serii Trainsów. No i tutaj są jakby takie, nie wiem jak to nazwać w morskiej nomenklaturze, ale takie boksy do tych, do tych łódek, nie wiem, stanowiska portowe. I tak to tutaj wygląda, jeśli chodzi o całość. Taki ten zestaw jest duży, ale do tego jeszcze są dodatkowo elementy w postaci dwóch łódek. Łódek, motorówek, no takich już większych trochę łodzi. Jest jedna czerwona i jest jedna, jest jedna biała. Jeśli chodzi o tą białą, to jest druga brakująca naklejka, ponieważ tutaj jest taka jedynka, a tutaj z drugiej strony nie mam tej, nie mam tej naklejki. No jest tam ona oczywiście do dorwania na Bricklinku, może mi się kiedyś uda, może jeszcze kiedyś ją uzupełnimy. Zobaczymy, jak ten zestaw się, jak się ten zestaw sprzeda. No i tutaj naklejki z trójką jak najbardziej są. Więc takie dwie duże łódki tutaj są do tego jeszcze dołączone. Mało tego, jest do tego samochodzik z Oktanu, który tutaj akurat posiada naklejki na trzech, na trzech tych schodkach, tych takich siodełkach, więc to jest fajna sprawa, że to się udało w takim, w taki sposób dorwać, więc też jakiś tutaj dostawczak, dostawczak firmy Oktan. Do tego jest jeszcze mała łódeczka.
Taka tutaj bardziej typowa, typowa motorówka a la lata dziewięćdziesiąte. I jeszcze do tego jest samolocik, ponieważ zestaw się nazywa tam Sail and Fly Marina. Więc tutaj jeszcze mamy jakiś taki no, samolocik, to się chyba nazywa jakiś wodolot czy coś takiego, bo on tutaj ma te takie śmieszne płozy, więc to chyba jest jako, do, jako że do pływania. No i tutaj jest taki bardziej klasyczny samolocik. Ostatnio jak pokazywałem ten zestaw z samolocikami, ten Aerial Acrobats, no to takie podobne samolociki tutaj były, tylko ten ma faktycznie jakieś takie elementy chyba pływające. No więc takie bydle jest dostępne. Jest to jeden z w ogóle większych zestawów z lat dziewięćdziesiątych. Nie pamiętam, ile on ma elementów, to jest do sprawdzenia na Bricklinku i też w naszym sklepie, ale dość dużo, no dość dużo było grzebania w tym wszystkim, żeby się do tego dobrać i do tego zestawu jest też ładna instrukcja. Także w zasadzie zestaw, w którym kilka klocków jest tam lekko jakichś draśniętych, no coś na pewno spośród tylu białych będzie pożółkłe. Większość naklejek jest poza tym jednym oktanem i poza tym, poza tą jedynką na którejś tutaj łódce. No i co? No, dość dużo godzin składania, bo ja go składałem cały wieczór i jeszcze dzisiaj rano go dokończałem, także dość spory zestaw, jeśli chodzi o, o możliwości. No przede wszystkim też dlatego, że trzeba było się doszukać do tych wszystkich pojedynczych elementów, do pojedynczych łódek. Także jeśli chodzi o duże zestawy, no to taki właśnie dołącza do naszego, do naszego sklepu. No i go mogę w końcu odłożyć gdzieś dalej. I mogę przejść do serii LEGO Technic, którą tutaj mamy. Zacznę od najmniejszego zestawu z tej serii. Są to techniki z lat albo osiemdziesiątych, albo dziewięćdziesiątych, więc jest to raczej taki przełom. Będę tutaj odczytywał sobie informacje na pudełkach, bo nie pamiętam. dziewięćdziesiąty trzeci rok, taki Universal Set. Universal Sety to są takie, z których można było zbudować kilka różnych rzeczy i zawsze zostawało klocków. Także tutaj mamy do wyboru albo takiego robocika w kształcie krowy, albo samolocik, albo samochodzik. I to wszystko można ułożyć dzięki klockom z tego zestawu. No ja tutaj ułożyłem pierwszy, który był w instrukcji, czyli samolocik, który tutaj ma taki mechanizm, nie wiem, może na pudełku to zaprezentuję, że jak jeździ, to kręci tym, kręci tym śmigiełkiem. Także skromny mechanizm tutaj zrobiony na, na zębatkach, ale jest. No i do tego zestawu wszystkie bonusowe klocki też są, czyli te wszystkie klocki, które są potrzebne, żeby zbudować modele alternatywne. Całkiem biały, jak na to, że, że jest dość, dość starym i wiekowym zestawem. Tutaj mamy do tego instrukcję. No i jak to w starych technikach było, można było sobie dokupić na przykład elektryczne zestawy i jakoś to zautomatyzować. Także na końcu są, są takie możliwości dodatkowe w związku z, tymi, z tym zestawem w połączeniu z jakimś innym. Też ten zestaw, też ten zestaw taki z, z elektrycznością, no muszę go w końcu kiedyś zebrać, bo, bo go mam.
I, no i też może będzie dostępny. Tylko zawsze, zawsze jest problem z tym, że trzeba sprawdzać, czy to wszystko jest działające, że może kabelek nie działać, a może bateria nie działać, nigdy mi się tego nie chce robić. Nieco większym zestawem, on chyba był kiedyś u nas w sklepie, bo ja go tak dość kojarzę, chyba że to był podobny zestaw. To jest zestaw, tutaj znowu on jest chyba uniwersal, czyli można za jego pomocą zbudować więcej rzeczy. Mamy no, taki wózek widłowy, mamy jakiś większy dźwig i mamy, no i mamy samochodzik tutaj z dźwigiem, może to jest jakaś laweta, coś, coś w tym stylu. Dość dużo klocków czerwonych, znowu do tego zestawu jest, jest pudełko, więc no, trochę wpływające na wartość tego zestawu. Jest tu w środku troszkę tam poklejone, pamiętam, że ta klapa była, tak się ledwo trzymała, więc też została podklejona. Ale fajny zestaw z klapką, w którym w, w dodatku jest, jest wytłoczka, jest, jest ta tacka. Nie wiem, czy ten zestaw miał dwie tacki, czy jedną, ale jedna jest. No tak mogę w skrócie, tak mogę w skrócie powiedzieć. No i taki oto zestaw jest. Jest to zestaw pneumatyczny, czyli używający tych rureczek pod wpływem, działający pod wpływem powietrza. Więc tutaj coś się powinno dziać. Nie wiem, czy tutaj jest wszystko dobrze, dobrze ustawione, bo to też tak robiłem gdzieś tam wczoraj. No, muszę to sprawdzić. W każdym razie te pompki działają, także tutaj powietrze, powietrze schodzi, tylko nie wiem, co ten zestaw w takim razie robi, bo on nie jest w stanie tutaj podnieść tego widłaka, więc być może coś źle po prostu ustawiłem podczas, podczas robienia tego. No bo takie dość naturalne by było to, że, że on tu jednak coś podnosi. Może tutaj się gdzieś pomyliłem. Przy składaniu w każdym razie no te, te mechanizmy pneumatyczne na pewno działają, bo, bo płynie przez nie powietrze. Tak, tutaj jest ta przełączka do tego wszystkiego. No i coś tutaj się dzieje. No na razie to on mi tutaj tylko podnosi tego dzyngla w, w tym, więc być może tutaj powinien podnosić coś, coś więcej. No do sprawdzenia. Jak będziecie budować, to będziecie wiedzieć, co z tym, co z tym zrobić. W zasadzie bez uszkodzeń, poza jakimiś drobnymi, nie wiem, kto wpadł na taki pomysł, że troszeczkę, tak jakby ktoś gorący, gorący metal przykładał do tych, do tych mechanizmów dwóch pneumatycznych, tych żółtych, i są takie jakby ślady malutkie. Nie widać tego w ogóle po złożeniu, także nie jestem w stanie tego zaprezentować, ale no informuję, że takie rzeczy tutaj są ukryte dość mocno. I do tego zestawu jest też cały woreczek z dodatkowymi klockami, jest też piękna instrukcja, no i jest też rok wydania, czyli jest to rocznik, słuchajcie, osiemdziesiąty dziewiąty, dziewięćdziesiąty, także to jest pewnie jakaś lekka reedycja zestawu z osiemdziesiątego dziewiątego, która wyszła w roku dziewięćdziesiątym. Więc mamy tutaj pudełeczko z wytłoczką, instrukcję, zestawik z podnośnikiem. No teraz mnie męczy to, co ja tutaj zrobiłem źle, że on się tutaj nie podnosi tak, jak powinien. Zaraz tutaj sobie zobaczymy. Tak, to powinno tu opadać, to powinno być tu. No, chyba tak powinno być. Chyba tu jednak nie powinno się nic... A, widzicie, już znalazłem tutaj winowajcę. E, oczywiście, że to się powinno podnosić, tylko tu nie zamontowałem podczas budowy jednego, e, jednego klocka, który właśnie jest połączony z tym, e, z tym wychodzącym tutaj dynksem i gdyby on był, to by się to, to by się to podnosiło razem z tym dynksem. Także o, tak jak tutaj, możecie zobaczyć tutaj na, na filmie, że podnosi się tutaj ten dynks w środku. Tak, jak się go odpowiednio, na, odpowiednio przełączy. Podnosi się ten dynks, no i on powinien podnosić całość. I tutaj był taki jeden ukryty, ukryty element. Właśnie coś mi tu nie pasowało, że tylko koła są w ostatnim elemencie. No to już mamy zagadkę rozwiązaną. Mechanizm w pełni działa, tylko muszę go lepiej złożyć. No i wreszcie chyba największy zestaw obecnie, który mamy do pokazania, to jest taki samolocik. To jest taki samolocik czarny też z techników, też ze wszystkim, co trzeba do szczęścia, czyli jest tutaj pudełko. Pudełko jest no, w, w ładnym stanie na zewnątrz, w gorszym stanie w środku, ponieważ tutaj jest, jest folika, ale dość mocno poklejona, dość mocno wygnieciona, tutaj dużo się działo, ale jest też żółta wytłoczka. Jest też żółta wytłoczka, która pełni rolę takiej no, szufladki na elementy i ona jest w zasadzie w dość dobrym stanie, więc jeśli szukacie takich unikatów, no to, to jest tutaj okazja. Do tego zestawu jest też, jest też instrukcja, więc wszystko tutaj się zgadza. No i przy pomocy tego zestawu można zbudować przede wszystkim samolocik, ale też są tam jakieś modele alternatywne. Tak jak to zwykle w technikach było, no można zbudować jeszcze taki inny samolocik. Yy, tak jest i co? I jest to zestaw z roku, chyba z osiemdziesiątych nawet jest, albo z początku dziewięćdziesiątego. A nie, nawet nie, dziewięćdziesiąty drugi. Także nie jest to aż taki znowu bardzo, bardzo stary zestaw. No więc takie oto techniki są u nas dostępne w sklepie. Mamy zestaw z portem, mamy sporo maluszków. Tradycyjnie publikuję ten filmik no, jakoś po południu, czyli jakoś wieczorem pojawią się te zestawy. Celuję w jakąś dziewiętnastą, dwudziestą, zobaczymy, jak się dzień ułoży. Jak mi się uda, bo jeszcze nie zrobiłem zdjęć. Także to jest zestawa na... dostawa zestawów na ten tydzień w Kreciku. Następna dostawa, myślę, że już po weekendzie, no raczej nie zbuduję tutaj kilkunastu zestawów, żeby je wrzucić na raz. Coś tam się buduje, coś tam jeszcze jest w kolejce, coś tam czeka na elementy. Jeśli przyjdą elementy optymistycznie jutro, a pewnie dopiero gdzieś tam w poniedziałek, wtorek, no to wtedy będzie, będzie spoko, jeśli chodzi o no, budowę nowych zestawów. I znowu tutaj kilka takich fajnych zestawów dołączy do sklepu. Słuchajcie, no to tak, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Zapraszam do sklepu krecik sklep kropka p l, na którym pojawią się te zestawy, a być może już się pojawiły, jeśli oglądacie ten filmik kilka godzin po, po jego publikacji. Zapraszamy do zakupów, jest trochę różnorodnie. Troszkę ostatnio sprzedaliśmy też zestawów, więc to też jest taki mały motorek, że, no, że będzie okazja dokupić sobie coś tam do, do tych zestawów, w których nam coś brakuje i coś się na pewno pojawi. W najbliższym czasie no, troszkę zwolnimy z tym, z tym wrzucaniem zestawów. Nie wiem, czy to się uda tak raz na tydzień wrzucić kilkanaście zestawów, dlatego że no, mamy Wrocław przed sobą i fajnie się składa, na który no, gdzieś tam musimy przygotować figurki, musimy przygotować się do wyjazdu, więc pewnie troszkę będzie to priorytetem, a potem mamy jeszcze Klockon.
E, Także no zobaczymy, jak to będzie. Gdzieś tam w międzyczasie na pewno się coś pojawi. A przede wszystkim zapraszamy Was do Wrocławia i do Będzina na te wydarzenia. Dziękuję Wam bardzo. To był kanał Miry i jego ego. Zostawcie suba, dajcie jakiegoś lajka pod tym filmem, zostawcie komentarz, no to będzie mi miło. Dzięki Wam bardzo i cześć.